Dyskutowałem przed chwilą z Aldoną jeszcze o tym liście, o tej naszej Wicki, kochani moi. Ja go wam przeczytam jeszcze raz, bo wiem, że teraz sporo widzów się włączyło w tej chwili. Za chwilę pogadamy sobie o zdrowiu, ale mm, ja, mnie to trafiło mnie strasznie ten list, powiem wam szczerze. E, całkowicie odpuściłam sobie szukanie faceta w Polsce. Próbowałam naprawdę, ale Polacy po prostu nie mają, Polacy, czyli faceci, nie mają w sobie tego czegoś. Jest w nich jakaś szarość, wieczne zmęczenie, brak polotu i czuć od nich energię samców beta, czyli takich troskliwych, wiecie, tam drugi, trzeci rząd, nie? Takich, ale zawsze kochających, ale takich nie alfa. Przy nich czuję się zgaszona, jakby życie uciekało mi przez palce w jakiejś smutnej rutynie. Dlatego wolę żyć od wyjazdu do wyjazdu, serio. Wolę trzy cztery razy w roku spakować walizkę i lecieć do Włoch, Hiszpanii czy Brazylii, niż męczyć się tutaj na co dzień. Tam faceci są inni. Mają ten ogień, pasję w oczach, potrafią sprawić, że kobieta czuje się jak bogini. Kiedy jestem z Włochem czy Brazylijczykiem, czuję, że krew we mnie buzuje, że żyję naprawdę. Tam są emocje, gesty, adoracja, wszystko to, co u nas jest uznawane za dziwne albo zbyt wylewne. Może dla kogoś to brzmi pusto, ale ja wolę te kilka tygodni w roku pełnych prawdziwej namiętności i słońca, niż całe życie w letniej wodzie u boku kogoś, kto nie potrafi okazywać uczuć. Może warto powiedzieć o tym, że Polki uciekają w egzotykę, bo tutaj po prostu usychają z nudów.